Witam w biurze Biblijnego Stowarzyszenia Misyjnego w Ustroniu. Co roku Misja Tłumaczy Biblii imienia Wycliffe'a organizuje specjalny dzień modlitwy o misję i narody bez Biblii. Ten dzień jest obchodzony 11 listopada. I w tym roku mamy również za co Bogu dziękować, za postęp, jaki obserwujemy, jeżeli chodzi o udostępnianie Słowa Bożego narodom, które wcześniej do niego nie miały, i również o nowe inicjatywy misyjne. Jeżeli popatrzymy na obecną sytuację w świecie, to w tej chwili, w chwili obecnej, prawie 3500 języków ma dostęp do Słowa Bożego. Ponad 700 języków ma całą Biblię, prawie 1600 języków ma cały Nowy Testament i prawie 1200 języków fragmenty ze Słowa Bożego. Kiedybyśmy jednak popatrzyli na ostatnie 15 lat, to 15 lat temu, w 2006 roku, Słowo Boże było dostępne w około 2400 językach. Dzisiaj około 3500. Obserwujemy postęp o prawie 1100 języków, to jest prawie 71 języków każdego roku, albo jeszcze inaczej, co 5 dni jakiś język, jakaś grupa etniczna otrzymuje po raz pierwszy dostęp do Słowa Bożego. Możemy za to Bogu dziękować. W tej liczbie języków, które otrzymują dostęp do Słowa Bożego, są również takie, gdzie działania misyjne prowadzili misjonarze z Polski. I przykładowo Papua Nowa Gwinea, gdzie dzięki pracy Beaty Woźnej Nowy Testament otrzymał lud Sejmat. Na Syberii dzięki pracy Agnieszki i Michała Nowy Testament otrzymał lud Hakasów. W Mali dzięki pracy Gosi i Ibrahima otrzymał dostęp do Słowa Bożego lud Tuaregów. Poza tym inne działania misyjne w Tanzanii czy w Etiopii związane z udostępnianiem Słowa Bożego były realizowane przez polskich misjonarzy i za to wszystko możemy Bogu dziękować. Także pozwólcie, że się pomodlę. Ojcze w niebie, dziękujemy Ci, że Ty realizujesz swój plan, aby Ewangelia była głoszona wszystkim narodom, wszystkim ludom, aby wszyscy ludzie mogli usłyszeć dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie w swoim własnym języku. Panie, dziękuję Ci za misjonarzy, za kościoły, które wspierają działania misyjne, za misjonarzy, którzy pojechali. Dziękuję Ci za tych, którzy modlą się o misję. I Panie, modlimy się o to, abyś powołał na nowo ludzi z Polski, Którzy zaangażują się w misję niesienia Ewangelii do tych narodów, które jeszcze nie mają Słowa Bożego. Abyś pobudził kościoły do modlitwy o misję, byś pobudził kościoły do wspierania działań misyjnych, byśmy mogli mieć udział w zaniesieniu Ewangelii do tych narodów, które jeszcze czekają. Modlę się o to w imieniu Jezusa. Amen.
Witajcie z okazji dzisiejszego dnia modlitwy Wycliffe Global Alliance. Zapraszam do modlitwy o Etiopię, a szczególnie o te sprawy, o te projekty, o te prace, w które zaangażowany jest polski oddział misji Wycliffe'a, szerzej znany Wam jako Biblijne Stowarzyszenie Misyjne, którego częścią jest właśnie ten polski oddział. Proszę, byśmy wszyscy razem modlili się o projekt tłumaczeniowy, tłumaczenia Nowego Testamenta, wkrótce też Starego, na język Zejse na południu Etiopii. Prosimy Was o modlitwę, o tłumaczy, o Mulatu, Tadele i Cegaje, którzy mają niełatwe zadanie tłumaczenia Pisma Świętego na swój język rodzimy i popularyzowania go w swoich społecznościach, w kościołach. Dziękujemy Bogu za to, że dzieci i również osoby dorosłe uczą się czytania i pisania w swoim języku, w tym języku Zejse. Jest już ogromna grupa tych osób, które są w stanie czytać Boże Słowo, więc prośmy Pana o Jego błogosławieństwo, Jego prowadzenie dalej w tej pracy tłumaczeniowej. Druga dziedzina naszej pracy w Etiopii to alfabetyzacja i edukacja. Módlmy się o takie narody jak Camako, Dasanech, Ari, Gamo, Gofa. Te wszystkie narody, w których działania alfabetyzacyjne byliśmy na przestrzeni ostatnich 15-16 lat zaangażowani. Nie wygląda to może teraz najlepiej, ale zostało sporo zainwestowane, sporo materiałów zostało wyprodukowanych, przygotowanych, więc módlmy się o Bożą zachętę, Boże prowadzenie dla przedstawicieli tych ludów, dla liderów kościołów lokalnych, dla ewangelistów, aby Pan Bóg wzmacniał w nich to przekonanie do używania Pisma Świętego w swoim języku, Pisma Świętego, które już w swoim języku mają, oraz zachęcania ludzi do tego, aby to Pismo Święte czytali w języku swojego serca i by używali do tej popularyzacji Pisma Świętego w swoim języku właśnie edukacji, ucząc ludzi czytania i pisania, żeby przynajmniej ta bariera analfabetyzmu nie oddzielała ich od Bożego Słowa. Dziękuję bardzo. Kochani, pomódlmy się razem.
Kochany Ojcze w niebie, dziękuję Ci za Etiopię, za ten kraj, w którym od tylu lat możemy z Twojej łaski mieć udział w Twojej służbie tłumaczenia Biblii i alfabetyzacji. Chcę modlić się, Panie, o te wszystkie zespoły, które pracują tam dla Twojej chwały, po to, żeby udostępnić Twoje słowo w językach ich serc. Modlę się szczególnie o zespół Zejse. Proszę Cię o Mulatu, o Cegaje i o Tadele, o to, żebyś zaspokajał wszystkie ich potrzeby, żebyś ich wzmacniał, zachęcał, wyposażał we wszystko, czego potrzebują do tej odpowiedzialnej i trudnej służby. Modlę się też o alfabetyzację w tym języku. Proszę Cię o te wszystkie szkoły, w których język Zejse jest już wykorzystywany, używany jako język wykładowy. Proszę Cię, Panie, o to, by w kościołach Twoje słowo w tym języku było szeroko używane, żeby ludzie mogli ze zrozumieniem, Panie, wielbić Ciebie, wyznawać Twoje święte imię i poznawać Twój charakter. Modlę się też, Panie, o wszystkie zespoły, w których zespoły alfabetyzacyjne, o te wszystkie ludy, w których alfabetyzacja <clears throat> już została rozpoczęta, zostały wyprodukowane różne materiały alfabetyzacyjne. Proszę Cię, Panie, o te ludy, o Ari, o Dasanech, o Gamo, Gofa, Zamako. Proszę Cię o te wszystkie ludy, żebyś Ty, Panie, mobilizował tam odpowiednie osoby do tego, aby używały alfabetyzacji jako narzędzia w ewangelizacji, aby dzięki tej służbie te ludy mogły być przygotowane na przyjęcie i używanie Twojego słowa, na wzrost duchowy, na budowanie się poprzez czytanie Biblii. Proszę Cię o te wszystkie sprawy, Panie, bądź uwielbiony i wywyższony za to, że Ty umożliwiłeś to wszystko, co zostało do tej pory zrobione i powierzamy, Panie, Tobie przyszłość, bo Ty tylko jedynie ją znasz i tylko wiesz, co będzie możliwe jeszcze do zrobienia. Ale my jesteśmy gotowi, prosimy, byś używał nas wszystkich dla swojej chwały. Amen.
Nowy Testament na język hakaski został przetłumaczony w 2009 roku i w tym roku też opublikowany. Od tego czasu Hakasowie, naród południowej Syberii Federacji Rosyjskiej, posiada pismo Nowy Testament w swoim języku i różne grupy wierzących Hakasów używają go w swoim normalnym życiu. W 2017 roku zwrócono się do Instytutu Tłumaczeń Biblijnych w Moskwie o dalsze tłumaczenie Tłumaczenie Starego Testamentu. I prace te po analizie, po badaniach zostały podjęte w 2019 roku. Obecnie gotowy jest już tekst Księgi Rodzaju, Księgi Jonasza. Te teksty są już gotowe do druku. Teksty Księgi Habakuka, Malachiasza i Pieśni nad Pieśniami są gotowe do testowania. Trwają prace nad Księgą Wyjścia. To, o co możemy się modlić, to o to, żeby ten proces był dużo szybszy. Panie, dziękujemy Ci za to, że Twoje słowo dociera do ludzi i przemienia ich życie. Dziękujemy Ci za teksty Nowego Testamentu, które już funkcjonują i działają w życiu hakaskiego Kościoła. Dziękujemy Ci za przemianę, której dokonują. I też modlimy się o to, żeby te teksty Starego Testamentu, nad którymi trwają obecnie prace, żeby były poddane pracom dużo szybciej. Modlimy się o to, żeby testowanie mogło przebiegać bez większych problemów. Modlimy się o to, żeby pandemia właśnie nie paraliżowała tego. Prosimy Cię o osoby i możliwości do testowania, a potem do redakcji i druku. I modlimy się też o Kościół hakaski, rozproszony po różnych wspólnotach, różnych denominacjach. Prosimy Cię, żeby Twoje słowo przemieniało życie tego narodu i przemieniało życie tego kraju i żeby działało we wszystkich ludziach.
Letu Soliana Mutuhatesol. Witam wszystkich w języku Seimat, który jest językiem ludu mieszkającego na wyspach Ninigo, na południowym Pacyfiku w Papui Nowej Gwinei. Chcąc przywitać się po papuasku w pełnym wymiarze, musiałabym to zrobić ponad 800 razy, ponieważ aż tyle języków jest w tym jednym kraju. Wybrałam więc ten najbliższy memu sercu, gdyż właśnie z ludem Seimat pracuję najdłużej. Po przetłumaczeniu Nowego Testamentu na ten język pracujemy nadal nad tłumaczeniem Starego oraz innymi projektami alfabetyzacyjnymi i edukacyjnymi, takimi jak słownik Seimat angielski, bardzo pomocny w szkolnictwie, nad różnymi audioprojektami oraz nad stroną internetową w języku Seimat. W tym roku Wyspy Ninigo uzyskały możliwość połączenia internetowego, ale niestety ostatnio straciliśmy kontakt. Mamy nadzieję, że to tymczasowe. W ostatnich kilku miesiącach sytuacja covidowa w Papui Nowej Gwinei znacznie się pogorszyła. Liczba zachorowań rośnie, wiele regionów jest w lockdownie. To wszystko ogranicza naszą działalność wśród tak wielu ludów Papui Nowej Gwinei rozsianych na tak wielkim terytorium, co wymaga częstych przemieszczeń między regionami. Kursy i warsztaty w centrum szkoleniowym w siedzibie naszej misji zostały tymczasowo odwołane. Utrudnia to kontynuację programów tłumaczeniowych i alfabetyzacyjno-edukacyjnych w odległych miejscach, zwłaszcza tam, gdzie praca zdalna jest niemożliwa.
Szczepienia i testy na COVID są dostępne od jakiegoś czasu, ale potrzeby są znacznie większe. Brakuje respiratorów, medyczne zasoby w tym kraju są bardzo ograniczone. Tak jak wszędzie, sytuacja covidowa wpłynęła znacznie na dynamikę naszej pracy. Tym bardziej jesteśmy bardzo wdzięczni za technologię komputerowo-internetową, dzięki której możemy kontynuować niektóre projekty, pomimo wielu utrudnień w tym czasie. Dziękujemy więc za modlitwę. Prosimy o modlitwę za dojrzałe przywództwo, za decyzję rządu w tej złożonej sytuacji covidowej, o ustanie pandemii nie tylko w tym kraju, na całym świecie, aby Nowy Testament przetłumaczony w ostatnich 2 latach na języki Papui Nowej Gwinei mógł być dostarczony wciąż oczekującym ludom, które musiały przełożyć dedykację, czyli ceremonię uroczystego przekazania Nowego Testamentu w ich ręce. To historyczne i przełomowe wydarzenie w ich życiu, otrzymanie po raz pierwszy Słowa Bożego w swoim własnym języku. Módlmy się o przywrócenie połączenia internetowego z wyspami Ninigo, aby móc kontynuować pracę bezpośrednio z naszymi współpracownikami z ludu Sejmat, aby tworzone strony internetowe z treścią biblijno-edukacyjną były skutecznym narzędziem ewangelizacyjnym. Módlmy się. Boże, tak, bardzo dziękuję Ci, że przez Jezusa Chrystusa możemy mówić do Ciebie bezpośrednio, że dla wierzących w Chrystusie nie jesteś jedynie Panem, ale i Ojcem, który głęboko troszczy się o swoje dzieci i pragnie, aby inni też przyjęli to ojcostwo przez Twojego Syna i dołączyli do Twojego Królestwa. Proszę Cię, Panie, o pomoc w wypełnianiu Twojej misji rozszerzenia Twojego Królestwa, aby ludzie, którzy Cię jeszcze nie poznali, zasmakowali tej bliskiej relacji z Tobą. Modlę się, aby wszystkie działania misyjne dążyły do tego celu i były efektywne w jego wypełnianiu. Proszę o Papuę Nową Gwineę i ludy w niej zamieszkujące, o mądrość dla przywódców, aby zwrócili swoje życie ku Tobie i podejmowali decyzje zgodne z Twoimi zamierzeniami wobec człowieka i odpowiednio gospodarowali zasobami, które nam powierzyłeś. Proszę, aby ludy, które czekają na Twoje słowo przetłumaczone na ich język, mogły je otrzymać i uroczyście dedykować. O umożliwienie tych uroczystości i aby Twoje słowo otwierało ich serca i umysły na Twoje prawdy. Proszę o przywrócenie połączenia internetowego z wyspami Ninigo i innymi regionami w Papui Nowej Gwinei, aby praca przebiegała bardziej efektywnie. O przywrócenie kontaktu z naszymi współpracownikami, zwłaszcza z Johnem i Michaelem, abyśmy mogli pomyślnie zakończyć tworzenie stron internetowych, aby poszerzać dostęp do materiałów biblijno-edukacyjnych, aby te strony przyciągały ludzi do poznawania Ciebie i Twoich planów wobec nich, aby otwierały się ich oczy i serca na prawdę Twojego przesłania. Ojcze, proszę za tych, którzy doznali bolesnych strat w czasie tej pandemii. O pocieszenie przez Twoje słowo, przez Twojego ducha, przez wsparcie Twoich dzieci, przez wiarę, którą okazywali i ci przed nami i wierzących wokół nas. O wzmocnienie wewnętrznego człowieka. O radość z powodu zbawienia w Chrystusie. Abyśmy ufali Ci bezgranicznie, abyśmy nabierali sił i wzbijali się w górę na skrzydłach, jak orły, abyśmy biegli i nie mdleli, abyśmy szli i nie ustawali. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Dziękuję.
Cześć, mam na imię Łukasz i miałem przywilej służyć w takim kraju jak Nepal. Jest to kraj hinduistyczny. Bardzo duży wpływ na polityczne decyzje w tym regionie mają obecnie Indie. Oznacza to taki kierunek państwa wyznaniowego, w którym prawa chrześcijan są coraz bardziej ograniczane. Módlmy się o władzę kraju, módlmy się, aby na szczeblach przywódczych pojawiali się ludzie pokroju Daniela, którzy mogliby wywierać Boży wpływ na sytuację w tym kraju. Według Open Doors i Światowego Indeksu Prześladowanych Chrześcijan Nepal jest 34. na świecie, jeśli chodzi o skalę i natężenie prześladowań. W tej 30-milionowej populacji szacuje się ponad 2 miliony chrześcijan. Kiedy dostaję wieści od nepalskich pastorów, niesamowicie zachęca mnie ich odwaga do głoszenia Chrystusa. Módlmy się, aby nie ustawali w czynieniu uczniami Jezusa i zakładaniu nowych kościołów. Prośmy Boga o powołania dla nowych żniwiarzy. Nepalscy chrześcijanie muszą się mocno pilnować, jeśli chodzi o ewangelizację. W czasie naszego pobytu odbyło się kilka dużych spotkań pastorów i liderów kościołów w Katmandu w celu proszenia Boga o mądrość, jak głosić Ewangelię przy coraz większych zakazach. Ale też, jak sami przyznają, mają problem z jednością. Każdy tam dba o swoje własne interesy. Prośmy Boga o jedność i owocnego ducha współpracy dla nepalskich kościołów ponad denominacjami. Prośmy Boga o mądrość dla przywódców Kościoła, jak mają działać wspólnie. Oprócz tego wierzący, zwłaszcza z wiejskich terenów, borykają się z biedą, słabą edukacją, dużym wpływem przesądnych wierzeń, które są bardzo mocne w mentalności Nepalczyków. Jest to duchowa niewola ciążąca nad tym narodem przez wieki. Prośmy Boga o miłosierdzie, ale też dziękujmy Bogu za Jego dotychczasowe działanie i zaopatrzenie dla nepalskich chrześcijan. Módlmy się, aby zagraniczne wsparcie nie rozleniwiło Nepalczyków, ale żeby byli przedsiębiorczy, pracowici i byli dobrym świadectwem. Zachęcam teraz do modlitwy o Nepal.
Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa dziękujemy Ci, że Ty działasz na obliczu ziemi i że działasz również w takim kraju jak Nepal. Dziękujemy Ci za Twoje dotychczasowe działanie i dziękujemy Ci, że mamy przywilej być tego częścią. Dziękujemy Ci, Ojcze, za rządzących w tym kraju. Prosimy Cię, żebyś powoływał tam Twoich świadków, pełnych Ducha Świętego, którzy będą mogli wywierać Boży wpływ na sytuację w tym kraju. Ojcze, modlimy się o odwagę dla chrześcijan, o odwagę i mądrość, jak mają Tobie służyć w tym kraju. Ojcze, modlimy się o ducha współpracy, o jedność, o to, żeby nie było podziałów. Ojcze, powołuj też nowych żniwiarzy na żniwo. Ojcze, modlimy się też o Twoje zaopatrzenie. Ty, kiedy powołujesz do pracy, dajesz wszystko, co potrzebne do wykonania tej pracy. Ojcze, modlimy się, aby chrześcijanie w Nepalu byli dobrym świadectwem pracowitości, przedsiębiorczości i żeby wszelkie wsparcie, które płynie, było dla nich pomocą i zachętą i błogosławieństwem. Ojcze, modlimy się o Nepal, modlimy się o cały ten kraj, powierzając Ci go w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen. Dziękuję bardzo za modlitwę wspólną i pozdrawiam.
Chciałbym Wam opowiedzieć o dwóch epizodach dotyczących służby wśród Romów. Wśród Romów pracujemy od roku 2000, ale 4 lata temu rozpoczęliśmy również służbę wśród Romów na Słowacji. Początek był taki. Pastor zboru zielonoświątkowego tutaj w Ustroniu, ze zboru Betel, zadzwonił i powiedział, że zbór ma do podarowania ławki na 300 osób. I szukał zboru, który by mógł te ławki przyjąć i dalej użytkować. Skontaktowaliśmy się ze zborami romskimi na Słowacji i tam były dwa zbory, które chciały tych ławek. W jednej miejscowości w Ostrowanach potrzebowali ławki na 100 osób, w drugiej miejscowości w Pawlowcach potrzebowali ławki na 200 osób. W ten sposób nawiązaliśmy również kontakt właśnie z pastorem Markiem Gąbarem ze zboru w Pawlowcach, który przy którejś tam wizycie zabrał nas do wioski romskiej Beżowce. Widziałem już biedę w wielu miejscach, I byłem zaszokowany, że w Unii Europejskiej mogą być takie miejsca właśnie jak Beżowce, że ludzie żyli w potwornych warunkach. Przypomniało mi się słowo z księgi proroka Ezechiela: patrz uważnie swoimi oczami, słuchaj uważnie swoimi uszami, gdyż przyprowadzono cię tutaj, aby ci to wszystko pokazać. Skoro Pan Bóg nam te miejsca pokazał, to znaczy, że również chciał nas użyć, byśmy coś zrobili, by spowodować zmiany. Zaczęliśmy organizować pomoc humanitarną, odzież, żywność, koce. Przyłączało się coraz więcej osób do tego. Zbory z Bieszczad się zaangażowały do służby, wierzący z Anglii się zaangażowali. W konsekwencji wybudowaliśmy tam w tej wiosce i pomogliśmy wybudować w tej wiosce 8 domków dla ludzi, którzy żyli w najgorszych warunkach. Te wyjazdy i ta pomoc humanitarna dała również możliwość, żeby wśród tych ludzi głosić Ewangelię. I w 2020 roku, w sierpniu, prawie cała wioska przyjęła chrzest. Tam, gdzie na początku 2018 roku nie było żadnych wierzących, dzisiaj mamy już wiele osób, których życia zostały przemienione i możemy się jedynie modlić, żeby Pan Bóg wkładał w ich serca pragnienie, by trwali przy Panu. I drugi epizod, o którym chciałem się podzielić, dotyczy pracy wśród polskich Romów. Mamy z nimi kontakt już długi, długi czas. Szczególnie mieliśmy kontakt z Romami w Szaflarach, którzy należą do zboru zielonoświątkowego w Nowym Targu. I również mieliśmy kontakt ze świetlicą romską prowadzoną przez braci z Kościoła Wolnych Chrześcijan w Zabrzu. W Zabrzu mieszkał pewien Rom, który na własne potrzeby tłumaczył Nowy Testament na swój język, na język Romów Bergitka. Miał duży notatnik i tam ołówkiem, długopisem w wolnych chwilach tłumaczył, praktycznie przetłumaczył całą Ewangelię Mateusza. Niestety Robert zachorował i zmarł. I kiedy zmarł, wdowa po nim, Doris, przyniosła ten notatnik na świetlicę romską, gdzie pracowano z dziećmi romskimi, które po zajęciach w szkole przychodziły na tą świetlicę, gdzie bracia i siostry pomagali im w odrabianiu zadania domowego, uczyli ich języka polskiego, aby te dzieci mogły kontynuować edukację w polskiej szkole. I brat Antoni postanowił, że pokaże ten zeszyt dzieciom romskim i chciał zobaczyć, jaka będzie ich reakcja.
Kiedy otworzył ten zeszyt przed nimi i zapytał, czy potraficie to czytać, dzieci zaczęły czytać i w pewnym momencie któreś z nich zawołało do brata Antoniego: wujku, wiesz co to jest? To jest o Panu Jezusie w naszym języku, daj nam to! Brat <laughs> Antoni się popłakał, zadzwonił do mnie i ze pełen wzruszenia opowiadał o tym właśnie, co się stało. I mówił: Jurek, musimy coś zrobić, żeby przetłumaczyć, żeby rozpocząć przekład Nowego Testamentu na ten język Romów, na język Romów Bergitka. Dla nas to było tak jakby ta wizja Macedończyka: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Wujku, daj nam to. To jest o Panu Jezusie w naszym języku. Skontaktowaliśmy się ze zborami romskimi i z Romami wierzącymi w Bystrzycy Kłodzkiej, w Zabrzu, w Szaflarach i Romowie z każdej z tych miejscowości wyrazili gotowość, by uczestniczyć w pracach związanych z przekładem Nowego Testamentu na ich język. Z czasem ta grupa się wykruszyła i na końcu pracowali tylko Romowie z Nowego Targu, właściwie z Szaflar. I do chwili obecnej przetłumaczyli 4 Ewangelie, Dzieje Apostolskie, listy Jana. Ten tekst przeszedł już skład komputerowy, jest obecnie w drukarni Augustana, przechodzi ostatnią korektę i niebawem będzie wydrukowany i będzie rozpowszechniany w środowisku polskich Romów. I pozwólcie, że pomodlę się o Romów na Słowacji i o Romów w Polsce. Panie, ja Ci dziękuję, że Romowie na Słowacji otwierają swoje serca dla Ciebie. Dziękuję Ci, że byli ludzie, którzy okazali im pomoc humanitarną, że wozili do nich żywność, wozili do nich odzież, ale również dawali pieniądze na to, by można było wybudować dla nich domki. Panie, i prosimy Cię o to, abyś Ty dalej otwierał drzwi do pracy wśród Romów na Słowacji, aby przyjmowali Twoje słowo i aby ich życia były przemienione. Panie, dziękuję Ci za Romów w Polsce. Dziękuję Ci za tych, którzy brali udział w przekładzie Twojego słowa na ich język. I teraz, kiedy jest to w drukarni, modlimy się, Panie, o to, abyś Ty pozwolił to wydrukować i abyś pozwolił to rozpowszechniać w środowisku Romów Bergitka w Polsce. Aby Romowie przyjmowali to słowo, aby je czytali i aby to słowo zmieniało ich życia. W imieniu Jezusa modlimy się o to. Amen.